Cześć! Witam Was w nowym roku i wszystkim życzę dużo szczęścia. I właśnie takie zdrapki mam tutaj dwie. Kosztuje 5 zł. I sprawdzimy, czy niekoniecznie dużo, ale czy ten nowy rok chociaż odrobinę szczęścia przyniesie. Chociaż pieniądze to nie wszystko, zawsze o tym mówię. I pieniądze faktycznie szczęścia nie dają, ale pomagają w życiu. Więc spróbujemy sobie pomóc. Nasze wygrywające liczby to 9, 14, 19 i 36. I teraz, jeżeli trafi nam się taka liczba, no to wygrywamy przypisaną do niej kwotę. O, już myślałem, że będzie dziewiątka, to tylko ósemka. A więc mamy 34, 22, 8, 37 i 7. I to nie są wygrywające liczby, ale mamy jeszcze tutaj drugą szansę, znaczy drugi rządek wygrywający naszych liczb. No ale niestety ani dziewiątki nie ma, ani czternastki, ani dziewiętnastki, ani 36, a więc nie wygraliśmy. Mamy drugą zdrapkę. I tutaj wygrywających mamy 6, 16, 2 i 32. No to lecimy. Słuchajcie, wygląda na to, że nie ma. Nie mamy takiej liczby, która coś by wygrała. Tutaj jest 4, 30, 34, 37 i 14. I to też nie są wygrywające liczby. Także niestety dzisiaj ani dużo, ani troszeczkę szczęścia w zdrapkach nie miałem. Wam za to życzę powodzenia, szczęśliwego nowego roku i naprawdę dużo, dużo szczęścia dla każdego z Was.